Dokładnie trzydzieści odcinków czekałem, aby wrócić do lewego. Graj jak Robert Lewandowski. No witam Cię, człowieku, tu Krzysiek Golonka, a w skrócie podbijam świat z piłką nożną.
Nie muszę jak niektórzy wracać do korzeni, mam je tutaj co dzień, inni M C są upokorzeni.
Takiego początku dawno nie było, tylko u mnie.
Cześć, tu Robert Lewandowski. Oglądajcie, na pewno będzie się działo.
I Paulina Mis.
A to jeden z nielicznych Polaków, który ustrzelił Niemca. I to, człowieku, dwa razy. Aż nam chłopaki trochę posmutnieli. Ale spokojnie, szybka piona
Podają ziomki, zbijają piątki.
i fochy zażegnane. Ale zauważcie, Robert potrafi tak kogoś dyskretnie pocisnąć.
Arjen Robben nie chce ci podawać. <laughs>
A, a czy komuś podaję?
Nie ma się więc co dziwić, że nawet Messi spanikował i próbował uciec. Ale nie dał rady.
Lewandowski.
Lewy jest po prostu piłkarskim fenomenem, choć myślałem trochę, że przynajmniej w podrywie mu nie idzie.
Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci żona nago tańczy.
A jednak.
Hi.
Hi.
Hi. I'm Robert Lewandowski.
Robert?
Hi.
What was that?
Lewandowski. Hi.
Yeah.
No. What is your number?
Um, two seven three. Where I'm from.
Where?
South Valley.
Get the London Look. Dziś w Trenuj z Krzychem aktualnie najlepszy polski piłkarz i już mówiąc na poważnie, wzór do naśladowania dla każdego młodego sportowca. Robert Lewandowski. Przygotowałem dla Was dwa triki, które bardzo często prezentowane są przez Lewego. Pierwsze to klasyczne hocus pocus, a drugie to takie ekstrawaganckie podbicie piłki. Na początek więc hocus pocus, którego istota tkwi w prawidłowym pociągnięciu piłki za jedną z nóg.
Zabiorę cię tego lata na
Piłka powinna znajdować się przed nami, a my wtedy szybkim wykrokiem zmieniamy położenie ciężaru ciała.
parę złotych, kupimy żarcie.
Następnie wewnętrzną częścią stopy popychamy piłkę za jedną z nóg.
Ważne, wiem, gdzie chcę być.
Próbujcie postawić tą nogę jak najbardziej w bok i ugnijcie mocno kolano.
Jesteśmy Europę z polskim hip-hopem.
Czas na opanowanie całego ruchu bez piłki. Pamiętajcie, aby położyć lekko stopę pod kątem, wtedy uderzymy piłkę prostym podbiciem.
Jest aktualizować.
Mapę, pieprzy stres, jedziemy
Na koniec dokładamy więc piłkę i wykonujemy całość z możliwie jak największym wysunięciem nogi.
gdzieś, zostawcie pustą chatę.
Pozostaje już tylko dobiec do piłki i oddać mocny strzał na bramkę. Wasza kolej.
Wymiatać w naszych klimatach trzeba, wiesz.
Obczajmy więc drugi trik, czyli trochę podbicie, trochę rainbow od lewego. Różnica między tym a trikiem z drugiego odcinka od Mario Götze polega na tym, że wykonujemy go bardziej statycznie i dokładamy do tego obrót całego ciała.
Mija, to nasza chwila, czyli czyjaś.
Stajemy jedną nogą przy piłce w lekkim rozkroku.
Zobaczmy wszystko to.
Pociągamy piłkę bardzo powoli podeszwą stopy w lewą stronę, a następnie zostajemy w pozycji krzyżaka.
Własne oczy, po czym chodźmy.
Teraz powtarzamy to tyle, że dwukrotnie szybciej i dwukrotnie mocniej.
Nas zaskoczył, wiesz, czas, który nas przytłoczył przy...
Naprowadzamy piłkę na drugą stopę i w tym momencie przekręcamy nasze ciało trochę w bok.
Po pierwsze,
Wtedy dużo łatwiej Wam będzie uderzyć prawidłowo piłkę piętą. Zobaczcie, jak powinniśmy to wykonać bez piłki.
ten wiesz jak jest, tak.
Po prostu teraz w lekkim przekręceniu ciała uderzamy piłkę piętą i mamy rainbow, mamy podbicie, mamy cały trik.
We dwoje gdzieś coś powymiatać.
To wszystko, czas na Was.
Co chodzi daleko poza miastem, słońce.
Dzięki wielkie, dziś oryginalna piłka Bayernu Monachium do wygrania, ale zanim oczywiście możecie zalajkować ten film i zasubskrybować ten kanał, to dla mnie bardzo ważne, a żeby wygrać tą piłkę, wchodzicie na Facebook ukośnik Golonka Krzysztof i robicie standardowo dla mnie dwie rzeczy. Pierwsza to udostępniacie mój przypięty post tym oto odcinkiem za pomocą sformułowania Robert Lewandowski trenuj z Krzychem, a drugie zgadujecie w komentarzu pod tym postem, ile najwięcej bramek w jednym meczu Ligi Mistrzów strzelił Robert Lewandowski i jakiej strzelił to drużynie. To wszystko. Za dwa tygodnie spośród wszystkich prawidłowych odpowiedzi ja wylosuję zwycięzcę, do której, do którego powędruje ta oto nagroda. Do zobaczenia. Do następnego czwartku. Tu są moje pozostałe filmiki. Trzymajcie się. Na razie.
We dwoje gdzieś coś powymiatać w naszych klimatach trzeba, wiesz o co chodzi daleko poza miastem, słońce.